Cześć, z tej strony zivah i witam Was w kolejnym odcinku z South Parku. Jestem już tutaj koło Kenny'ego starego domu, w sensie aktualnego, i właśnie będziemy walczyć z pieskiem z wysypiska. Dałam mu spleśniałą kiełbaskę i jest jakiś azorek. 19 tysięcy nie jest tak źle. Walczyliśmy z gorszymi potworami. Okej, udało się. Co dostajemy od pieska? Nie widzę tu nic. Okej, dobra. Może gdzieś tu jeszcze będzie jeden menel, znaczy żul, ale wydaje mi się, że nie jest to możliwe, bo już jeden był tam koło samochodu. W takim razie lecimy dalej. Może pójdziemy do Jimba? Albo nie, chodźmy tu do szkoły. Tam są te bakterie. Dobra, tutaj jak pamiętacie potrzebowałam spirytusu, więc postarajmy się obudzić bakterię. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Bakteria mutant. No to jedziemy z nią. Standardowo skokiem i myszami. Dobra, udało się ją zabić. A chwilę to trwało, muszę wam powiedzieć, bo was 5 minut z nią walczyłam, aż jestem zaskoczona. Jak już jestem w kanałach, to wiecie co, poszukam sobie dalej tego nietoperza, bo nie mogę go znaleźć. Już wydaje mi się, że przeszłam te kanały wzdłuż i wszerz, a mimo wszystko no nie mogę <laughs> znaleźć, a jakby te kanały nie są zbyt duże, więc łażę tam i z powrotem i szukam w każdej dziurze, gdzie może być ten nietoperek. A, tutaj. Okej, to tu się nie spodziewałam. No to dobrze, czyli już mamy kolejnego... O, zostaw mnie. Już mamy kolejnego zwierzaczka w takim razie do pokonania dla Jimba. Ja standardowo skok, a potem szczury. No i ostatni Kenny. Porobiony, nawet wybuch. Co tu mamy? W sumie nic ciekawego. Mamy wiadomość od misia. Co miś pisze?
Misiu, misiu, miewam chwilę zwątpienia, jeśli szatan istnieje, dlaczego pozwala, by dobrym ludziom działy się dobre rzeczy? Uszy do góry, jeśli nie dawałby im nadziei, jakże inaczej mógłby zniszczyć ich marzenia. Widzę, tam dobrze się bawią. Hejo. No, pokażę ci, na co zapolowałam.
What can I do for you, new kid? Man, you showed that bacteria what a real hunter looks like.
Pokazałam bakterii, co znaczy myśliwy. Tak. Ta mysz na maksa psuła nam wizerunek.
That mouse is making us all look bad, in more ways than one, ain't it?
Nie dziwię się.
Speak for yourself. All right, looks like that bat sucked its last fruit.
Ostatni owoc, jaki wyssał nietoperz.
Nice work.
Pamiętam, jak złapałem swojego pierwszego psa.
I remember when I bagged my first dog.
No i co jeszcze krowa, nie? To coś bardzo ważnego dla mnie i Neda, gdy stacjonowaliśmy w Hanoi, straciliśmy połowę oddziału podczas ataku krowy.
This one's real personal for me and Ned. When we lost half our unit to a farm cow when we were stationed in Hanoi. Far as we're concerned, you're a damn hero, kid. We're both proud to know you.
No, jestem bohaterem.
I have no words. I can't wait to see what you kill next.
Co zabiję teraz? Zostało nam chyba tylko jedno. Dostaliśmy naszywkę z Mr. Jukiem. To jest nasza pewnie nagroda. Zwierzęce jądro. Okej, czyli za każde zwierzę dostałam naszywkę.
Do you need to borrow my voice box? What can I do for you, new kid?
I tyle. Plastikowe zęby wampira. Nabijane obroże. No takie... Znaczy te naszywki są spoko, ale mam takie wrażenie, że wolałabym coś innego. <laughs> Naszywka ze zbroją. I co? I to tyle. Nie byłam tu jeszcze na poczcie. Znaczy byłam tu tylko kiedyś po przesyłkę, ale widzicie,
Hey, Big Nose, you should consider having some work done.
I was just thinking about you and all the social status you'd gained.
mam tu znajomego.
It's so weird that we aren't friends yet.
Nikt tu nie chce ze mną rozmawiać. Byłam tu tylko po paczkę tego...
I know, right?
No, skrytka Makeja. Z dziury na zapleczu. No, fajnie, że mamy go kluczyk. A tu klucz do starej skrzynki pocztowej szefa. A to ciekawe. No, ale no, do tej pory jeszcze wydawało mi się, że na poczcie nie byłam.
Have you seen my hat?
Bank? W banku chyba też mnie nie było. Zobaczymy, co możemy tutaj zdziałać. Tutaj nic, nic, nic. To dziewczynka?
Is it true you made an alliance with the goth kids?
Cześć? Też nie? To co oni mi zaoferują? Czy chcesz zainwestować?
Welcome to the Bank of South Park. Would you like to invest money with us today?
Nie. Wróć z pieniędzmi do zainwestowania.
Sorry, kid, come back when you have some money to invest.
No to jeszcze raz. Dajmy inwestycję.
Welcome to the Bank of South. Wise move, young man, and a bold first step towards your financial future.
Pierwszy krok.
We'll just take that money and employ significant leverage using computer-assisted high-frequency trading and index fund rebalancing to buy ahead of Stock movements, and he's gone.
Dobra. Rzucimy <laughs> Lol. Straciłam 20 dolarów. Dobra, coś w skrytce. Nic ciekawego. No to w tym banku nie widzę nic do roboty, chyba że jeszcze będzie tu jakaś misja do roboty. Bo jak na razie to tak słabo. Tu obok do domu nie wejdę. Jeszcze może chodźmy tutaj do lekarza medycyny estetycznej, można tak powiedzieć. O, David Hasselhoff.
The zombies came for the tacos. That's my theory.
Dzień dobry. Wszędzie jest David Hasselhoff. Piękne. O, i mamy klucz do biura biznesowego. Tu nic nie ma.
Oh, hello. Are you interested in some rhinoplasty?
Dzień dobry, zabieg. No, co mają ciekawego?
Here's a brochure.
Środek przeciwbólowy, grzbiet i koniusze, chrząstka i nozdrza. Yes. The Hasselhoff, można tak powiedzieć. No, no strasznie drogie. Tu mogę się pomniejszyć i wejść tutaj, ale nic tu nie ma w sumie. Do drzwi nie wejdę, więc może sobie kiedyś coś tutaj kupimy, jakąś operację. Na ten moment w sumie nie mam aż tyle kasy. Więc wydaje mi się, że tutaj też już nie ma nic do roboty.
I know you aren't supposed to give money to panhandlers, but this vice president kept.
Tutaj używamy tego klucza biznesowego, który znaleźliśmy właśnie w poprzedniej lokacji. Dzień dobry. No, jakieś pierdoły. Co tu jeszcze można robić? Dzień dobry pani. Nie chce ze mną rozmawiać. No nic tu nie ma. Ale. No kompletnie nic. Była jedna szafka i tyle. <laughs> Albo jestem głupia i nie widzę, co tu trzeba zrobić, ale no wychodzi na to, że była tu tylko ta jedna szafka. Strasznie bez sensu. O, tu jest ścieżka. To ciekawe. Okej. Jakieś pole, tam jakaś skrzynka. Rozwalmy to. A, i siedlisko żuli. Dobra, czyli ostatnie, które mamy praktycznie do dyspozycji. W sensie nie do dyspozycji, tylko do zutylizowania.
You're horning in on my action?
I w takim razie będziemy mogli tą mini misję zrobić. No ładnie wzięli. Keniemu.
Ale zamiast uleczyć, to ja sobie wezmę miksturę siły, bo oni nie mają dużo. Wydaje mi się, że taki skok to raz dwa ich wykończy. No, prawie, prawie się udało. No to jeszcze Kenny robi szczurki i uda nam się to praktycznie na dwa razy. Też troszkę wspomogę siłą, bo czemu by nie? I lecimy z tematem zdolności szczurki. I co? Prawo, lewo. Wstrząsam. No, wstrząsam, halo. <gasps> O kurde. O kurde. Szczury mi wzięły Kenny'ego. Znaczy przeszłam i wszystko okej, ale chyba pierwszy raz nie zdążyłam. Dobrze, że mimo wszystko zaatakowały, tylko wzięły mi postać. Więc to nie jest takie dobre. Weźmy sobie od nich wszystko. Może zobaczmy jeszcze do namiotów. Tu nie można, a tutaj jest. W sumie jakieś pierdoły są. W takim razie chodźmy jeszcze tutaj do tej torby. Prawdopodobnie musimy się zmniejszyć, bo nie widzę tam nigdzie do przejścia miejsca, więc no prawdopodobnie muszę się zmniejszyć. Gnomi proszek. I tak, musiałam się zmniejszyć. No i tutaj też nic ciekawego. Jakby takie średnie są te bonusy. A tu jest ziomek. Tak chodzę i szukam tych dzieciaków, a on w banku sobie tu stoi za biurkiem.
No way! How did you find me?
Dobra. To już też wszyscy. 6. 6 na 6. Dzień dobry. Co mi dacie za to, że się z wami bawiłam?
You found all of us. You win!
No, znajomych raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Ładnie, mamy 6 kolejnych znajomków.
But you play again later, right?
To się zawsze ceni. Oj, mamy jedno ulepszenie dostępne. Jak skok już mam pełny, byka w sumie nie używam, więc może ten róg gniewu wezmę. Czasem użyję tego rogu gniewu. Jeszcze się zastanawiam, a jak wrócę tu z Jimmym, że zmienię sobie go w drużynie, no bo to jest jego misja. Może wtedy się włączy tam ten.
Nie chcę znowu powtórzyć ta misja, ale może wtedy ta rozgrywka pójdzie dalej. Bo tak chodzę i nie ma. O, faktycznie.
Oh boy, the cattle ranch. We're here. Excuse us. Hello?
Hey, get off my ranch!
No dzień dobry, poproszę flet.
Sorry to bother you, sir. We are elven warriors of the forest. I understand you might have a flute for sale.
You want to buy the flute?
It just so happens I'm a level 10 bard, and a flute is just what I need to play magical songs of enchantment. Magical songs of A flute is just what I need to play.
Mhm.
A flute is just what I need to play magical songs of enchantment.
Jezu, znowu się zaciął. No.
Magical songs of enchantment.
Próbuję to pominąć, kochani.
A flute is just what I need to play magical songs of enchantment.
I naciskam spację, naciskam entery, naciskam to, co przedtem działało.
Magical songs of enchantment. Magical songs of
Klikam i nic się nie chce zrobić.
enchantment. Magical songs of
Ojej, <laughs> będzie tak irytował.
enchantment.
No halo, jak ci mogę pomóc?
A flute is just what I need to play. A flute is just what I need to play magical songs of enchantment.
No,
Magical songs of enchantment.
no halo.
Magical songs of enchantment. A flute is just what I need to play magical songs of enchantment.
No powodujących zauroczeń, no, czy tam zauroczenie. Jest, udało się.
Yeah, well, the only problem is the flute's in the barn, and there's where the crazy cattle are locked up. Damnedest thing I ever saw. Some of the cattle started acting real funny. I tried to calm them down, but they shouted something in German and then tried to kill me.
No, zaczęły krzyczeć po niemiecku. No to witamy.
Well, don't worry, sir. You just need the help from a level 10 bard and his warrior friend. Leave it to us.
Witamy nazistowskie krowy.
All right, if you say so. Here's the keys to the barn.
I chodźmy z nimi powalczyć. Klucz do obory. Ja bym sobie zmieniła na Cartmana, bo nie lubię walczyć z Jimmym. Więc zmieńmy sobie. A nie mogę, muszę walczyć z Jimmym. No szkoda. Jimmy nie jest moją ulubioną postacią, moim ulubionym kumplem.
All right, cows, it's time to stop misbehaving.
No ale dzień dobry, panie krowy.
Looks like we got a fight on our hands.
Nie unikniemy walki, no niestety.
This will be my greatest performance.
Dobrze, no to może wspomóżmy się siłą. A i one mają 3000, ludzie, przecież one na jeden hit pójdą. Na jeden atak. Spróbujmy. Tupnięcia na... Mam, tu może być. No, i wszystkie padły. I wybuchły nawet.
Thanks for coming out tonight.
To chyba pierwszy raz, kiedy mi zwierzęta tak wybuchły, jak z nimi walczę. No dobra, no ale z ich resztek coś wydobądźmy.
Krowy mają opaski i w ogóle buty. Miksturki nie mogę wziąć. Chodźmy sobie wziąć tą skrzyneczkę. Znowu się musimy zmniejszyć. Pyk. I co tu jest? Naszywka, malunek, gotówka, jakieś serce. Ale flet prawdopodobnie będzie u góry. Tutaj nie można. Tutaj też nie. O, musimy to podpalić. Więc zrzućmy i pierdnijmy. No i pięknie. I tu będzie flet? Jest flet. Jest przedmiot zadania i ciekawi mnie teraz, czy ten farmer mi da ten flet? Czy mi na koniec nie powie, no dobra, dobra, ale zapłać mi. Albo na przykład zrób coś tam jeszcze. Bo w tej grze tak jest, że kurde, myślę już, że to już zrobione, a się okazuje, że nagle trzeba coś jeszcze porobić.
Hey, you did it! You elves were pretty all right. Did you find the flute?
I sure did, Rancher Bill. And now my bardic abilities will be greater than ever before.
Well, you earned it.
A, zasłużyłeś sobie na niego, no to super.
See you around.
Thanks, new kid. I couldn't have done it without you. Where should we go next?
Gdzie teraz idziemy? Przed siebie jak zawsze. Dzień dobry.
Thanks, kid. Your work helping with the homeless of South Park will never be forgotten.
Dzięki, młody, za twoją pomoc.
Here's your cash.
No czekajcie, co jest moją nagrodą? Twoja znajomość? Dobrze zobaczyłam? No to tak słabo bym powiedziała. No jesteśmy ziomkami, no ale to tyle. Ile nam brakuje? Mamy klucz do siedliska chaosu w ogóle. Nie wiem, gdzie go wykorzystać. No i mamy tą naszą znajomą. A tu chyba na
Send them back to Germany,
I remember once I gave
policji
I say.
Butters a noogie over there.
jeszcze nie byłam. To jest w ogóle dziwne, że gram tyle w South Parka i nie weszłam tutaj na komisariat. To jest całkowicie nowa lokacja, której nie widziałam.
Look, I got Nazi zombies to deal with. Most of my men are dead and the mayor's breathing down my neck. Whatever you want, it'll have to wait. Hey, wait, you look pretty tough. How would you like to see what it's like to be a real police officer, huh? Kill some bad guys? Okay, kid. All you gotta do is kill a bunch of Nazi zombies and bring me the rings off their fat German sausage fingers. You get enough rings, I'll see about getting you an honorary job on the force.
Okej. <clears throat> Szkoda, że dopiero teraz, bo już pokonałam w cholerę nazi zombiaków.
I was hoping for more rings. I was hoping for more rings, kid. Foley over there brought me 4, and he's just a rookie.
A dopiero teraz znalazłam tą misję.
Get back out there.
Zbierz 5 pierścieni nazistów. No nic, no to będę sobie z nimi musiała pewnie 5 razy zawalczyć, bo obstawiam, że tu nie chodzi o sztuki, przepraszam, czyli że każdy nazi zombiak ma pierścień, tylko pewnie każda walka, bo to tak by wychodziło.
Ethics test from the Intergalactic Federation, Dragon, self-aware school supplies, self-aware department stores, Mongolian attacks.
Nie ma takich okradać na ich oczach. W ogóle nie przejmujcie się tym. Ja tu tylko przyszłam pozabierać wam rzeczy. O, cela. Ciekawe, co tutaj będzie. Dzień dobry.
Come on a quieter day, I'll take you on a ride along.
No dobrze.
I'll be way more careful than I was with the
Siema, Romper.
Hey, kid, find the key and bust me out
last kid.
Znajdź klucz.
of here.
Dobrze. Będziemy szukać klucza.
You don't talk, huh?
Nie gadasz, co? Ja też nie.
Me neither. That's why they won't let me out.
Dlatego nie chcą mnie wypuścić. Dobra, ale to w takim razie chodźmy poszukać klucza. Myślałam, że on może otworzy, ale on po prostu zmienił lokalizację. Może się zmniejszmy i zobaczmy. Nie, nie przejdę. Chociażbym się zmieściła, ale nie przejdę. Dlatego może chodźmy na górę. Tam pewnie gdzieś będzie klucz. Zmniejszmy się. Nie, tutaj nie ma, tu są pierdółki. Tablica. No tutaj jest ten chłopak z kina, ten Damon. No, a reszta jacyś poszukiwani. Jakieś poszukiwane ziomeczki. Albo zaginieni. No poszukiwanie, czyli też zaginieni. No ale nic ciekawego. Po raz kolejny. Tutaj tą półeczkę musimy rozwalić. Już <clears throat> mamy przejście na górę przez kanalizację. Okej. A, drabina jest. Tak się zastanawiałam, jak ja to stąd zejdę, no bo wyjść było prosto, ale zejść to już tak gorzej. Miksturki. A, pierdółki. O, jest klucz do celi. Ej, to było proste. Troszeczkę za proste. Tak po prostu mamy klucz i tyle? Coś się stanie tu dalej? Jakby ta gra jest... Jestem bardzo podejrzliwa. O, Pokémon. A, to chodźmy. Ja jestem ogólnie bardzo podejrzliwa, jeśli chodzi o tę grę. Królitek. Że nie ufam im, że na pierwszy rzut oka to już będzie tyle. Dobra, naciśnijmy guziczek. A, już się zastanawiałam, co wybuchnie, jak to nacisnę. Ale okazało się, że tym razem nic. Nic nie wybuchnie. Wisior. Uhuhu. Z poziomu pierwszego. Torba i w takim razie to jest tyle, wydaje mi się.
Czyli możemy już iść do celi. No dobrze, wykorzystajmy klucz. Tak na oczach.
I would swear Romper Stomper had a couple more years on his sentence.
Dałbym głowę, że Romper ma jeszcze parę lat.
But you do have
Thanks.
Aha.
Now finally I can go see a Disneyland that hasn't been stuck in a prison in some kid's asshole.
Nie, czyli nie przeszkadza mu to. Znalazłam to znalazłam, wypuściłam to no wypuściłam, po co drążyć temat. Tak naprawdę.
You don't talk, huh? Me neither.
Co, nic mi nie powiesz?
Why they won't let me out.
Get out of here and leave me alone, pervert.
Też takie dziwne. <laughs> Tak wyrąbane. Dobra, idziemy szukać nazi zombiaków i idziemy z nimi walczyć. Dobra, tu został... A jak widzicie, mam już 5 na 5. Tak jak mówiłam, musiałam mieć 5 walk. Tak więc chodźmy do szefuncia.
There's a rumor the girls have a secret base, but I've never seen it.
That's a nice collection of Nazi rings you got there.
Co mi dasz?
Well done, Junior Detective.
A, dostałam $5 i ten.
Keep up the good work, Detective.
I mam znajomego.
You put my other guys to shame, especially the dead ones.
No to taki słaby deal. Znaczy te deale są coraz słabsze. No ale narzekać nie będę. Znajomi się zawsze przydadzą, żeby móc sobie zdolności dodawać.
All I did was ask the guard about gorditas and he put me in a chokehold. Jeez!
Mam znajomego. Co jeszcze tutaj mamy do roboty? No tylko jest to polowanie w Kanadzie, ale tam nie dojdę na piechotę, więc w kolejnym odcinku pogadamy z dziewczynami. Mamy jeden dostępny talent. Zastanawiam się, gdzie go użyć. Jak po kaczce, negatywne efekty. To tarapatach mnie interesuje. Ciekawe, jak to będzie działać. Ale z drugiej strony jest tu jeszcze takie jedno fajne. O, zastanawiałam się nad piromanem albo żądzą krwi. Bo większe obrażenie, jak wróg jest podpalony albo krwawiący, i to krwawiący mnie bardziej kusi. Więc chyba to wezmę. Bo jakby moi wrogowie często są krwawiący, więc czemu tego nie wykorzystać? No to też jest ciekawe. Ale zostanę na żądzy krwi. Więc weźmy sobie to. To by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i trzymajcie się buziaki. Pa!